Ale wyszły w maskach. I tak właśnie będzie wyglądał ten wieczór. Zupełnie inaczej. Po to, żebyście oprócz urody mogli docenić szyk, wdzięk, elegancję, grację naszych uczestniczek, a nie tylko ich urodę.
Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Paulina Wiśniewska. Jestem studentką trzeciego roku pedagogiki społecznej z doradztwem społeczno-zawodowym na Akademii Pomorskiej w Słupsku. W przyszłości chciałabym pracować z trudną młodzieżą.
Następnie Politechnika Lubelska. Paulina Wiśniewska, Akademia Pomorska w Słupsku.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Ewa Blakocz. Mam 21 lat i mieszkam w Dobrym Mieście. Na co dzień studiuję gospodarkę przestrzenną na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim w Olsztynie.